Elo, panie P!
Elo.
Kolejny odcinek i dzisiaj robimy wywiad z panem P. Pytanie pierwsze, w nie wiem ilu. E, czy masz brata?
Tak. To właśnie, to mój brat.
Cześć, jestem pan P, brat pan P.
Mój brat pana.
Tak, to jest... Tak.
I, ale on sobie musi zasłonić czapką, no bo...
Bo nie mam...
Y,
Szalika. E, pytanie drugie. Panie P, czy chcesz dołączyć na Nubkowo?
no tak, tylko muszę mieć właśnie te konto na Minecraft.
No to ty, tym to już się widzowie zajmiemy. Da, dzisiaj...
Dajcie suba.
Tak, dzisiaj dam mu itemki jakieś do skrzynki. Więc subskrybujcie, by nie przegapić.
I wbijamy pięćdziesiąt.
Em, czy pa, pan... Tak. Panie P, czy nagrałeś kiedyś jakąś piosenkę?
Tak.
E, Sąsiadka w Łodzi, widzowie. Tak, widzieliście e, Tylera. To ja, ja z nim nagrałem.
No.
E, będzie, jak będzie pięćdziesiąt subów, to dam datę premiery.
No.
E, to które było pytanie? Trzecie, tak?
No.
Jakich e, masz kolegów, panie P?
Ym, Nubka, Puchara i Anona.
A, to ci, którzy są w moim odcinku. No i jeszcze też e, pan P dwa.
No. To jest mój brat.
No tak, ale to też można zaliczyć jako kolega.
Musicie wbijać pierdylion subów.
<laughs> No, no mamy dwadzieścia pięć z pięćdziesięciu widzowie. Jeszcze, jeszcze, e, po, jeszcze raz tyle, ile was jest i piosenka wychodzi. Widziałem, że tam... E. A w Minecrafcie co wolisz mieć tam na Nubkowie? Wolisz mieć domek czy mieszkanie?
Mieszkanie.
A, to to no po prostu idealnie. E, widzowie, super, e, bo wczoraj właśnie zacząłem dekorować mieszkanie. Dzisiaj mu to yy, dokończę. Może nagram odcinek z pucharem, nie wiem. No, widzowie, to by było na tyle. Zostawcie suba, lajka. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.
Pa.
Tylko to wystaw, bo fajnie.